Siema, z tej strony Cyfer i w dzisiejszym odcinku przejdziemy Minecrafta, ale zainstalowałem specjalnego datapaka, który nam to troszeczkę ułatwi. Troszeczkę, no to powiedzmy nie jest bardzo idealnym słowem pasującym, bo bardzo nam ułatwi sprawę. Mianowicie dodaliśmy dzisiaj specjalne customowe drzewa, ale o wszystkim opowiem wam za chwilę. Cześć, lubisz tańsze gry? Więc zapraszam cię na G dwa A, pierwszy link w opisie. Okej, dobra, siema, z tej strony Cyfer, słuchajcie, w dzisiejszym odcinku zademonstruję wam datapack na specjalne customowe O P drzewa, ale wpierw przydałoby się w ogóle wyjść z tego, z tej pustyni, tak, bo w sumie tutaj nie zdobędę żadnego drewna, a do zaprezentowania wam datapacka będę potrzebował oczywiście jakiś drzew, żeby móc wam pokazać, jak się wszystko to kraftuje, ale najpierw myślę sobie, że zwiedzę tą wioskę i może tego golema obrobię troszeczkę chociaż, bo potrzebne mi będzie, słuchajcie, żelazo. Na szczęście wziąłem ze sobą, kurczę, żelazną siekierę, więc myślę, że dam sobie radę. Okej, Roman, chodź tutaj, Roman, chodź tu do mnie, kurde bele. Mordeczko, dawaj, dawaj, ja tutaj idę na otwarty teren, dobra, żeby on mi tutaj czasami gdzieś nie podskoczył. No i standardowa metoda, Roman, muszę się niestety z tobą pożegnać w samym starcie filmu. A was na samym starcie filmu chciałbym poprosić o łapę w górę i subkę, jeśli materiał wam się spodoba, moi drodzy, bo mam nadzieję, że tak oczywiście będzie, więc no cóż. Jest, widzę drzewa, dobra, będzie nam potrzebna generalnie w tym momencie drewno, słuchajcie, żebym mógł wam wszystko zademonstrować, co i jak. Dodam też, że oczywiście datapack jest do pobrania w opisie, jeśli chcielibyście na nim zagrać. No i także, tak powiem, zdradzę taki mały szczególik, może to jest ten sam twórca, co tego datapaka na ulepszanie struktur. Zapytacie mnie więc pewnie, co to może znaczyć, bądź po prostu już wiecie, co to znaczy. No, znaczy to mianowicie tylko tyle, że ten datapack jest niezbalansowany, no i dlatego nie nagrywam go też na multiplayer, tylko nagrywam go na singlu. O co mi chodzi, zapytacie? No dobra, to, to wam zademonstruję, w każdym razie kraftujemy sobie, słuchajcie, żelazne drzewo. Drzewo kozackie jest naprawdę. Ale samo drzewo może nie jest aż tak mega O P, jak to, że możemy respić tutaj sobie nieskończoną ilość golemów tak naprawdę. Jak to, że dostajemy tutaj jakiś tam żelazny kilof, który jest w sumie useless. Ale w tym drzewie, moi drodzy, jak i w każdym dzisiaj drzewie, znajduje się specjalna skrzynka. Dokładnie, znajduje tu się skrzynka, w której to możemy zdobyć naprawdę kozackie przedmioty. Tak, wspomniałem już o tym autorze. Nie bez przyczyny nie brałem sobie jedzenia z wioski, bo stwierdziłem, że nadciul mi jedzenie, jak mam, kurczę, taką skrzynię. No i generalnie mam zamiar, słuchajcie, zrobić sobie jeszcze kilka takich, powiedzmy, drzew. No i tak naprawdę myślę, że bez problemu <laughs> dzisiaj pokonamy smoka, patrząc szczególnie na ten łuk. Okej, ale zauważyłem w pobliżu portal. No i to jest jedna ważna rzecz, ponieważ tych drzew możemy zrobić sobie oczywiście z każdego surowca więcej, więc bardzo, bardzo dobrze znalazłem ten blok złota. Skrzynia tutaj nawet mnie szczerze nie interesuje. Później będę mógł tutaj zawitać co najwyżej, słuchajcie, jak zdobędę jakiś kilo, bo potrzebuję oczywiście zdobyć sobie jakiś kilo, żeby wejść do Netheru, ponieważ musiałbym jakoś blaze rody zdobyć, żeby dzisiaj zawalczyć ze smokiem. Okej, ale zbieranie drewna, powiedzmy sobie wprost, od teraz nie będzie problemem, więc mogę go sobie pozbierać na zapas. Tak, żeby mi na pewno nie zabrakło czasami, jakbym chciał jeszcze jakieś drzewo sobie zrobić. A myślę, że będę chciał na przykład testować sobie drzewo z debrisu. No i zapewne znacie już odpowiedź, czemu nie nagrywam tego na multiplayerze z innymi. No, <laughs> kurczę, ta siekiera to tak trochę za mocno bije i ten miecz też tak trochę za mocno bije i uważam, przynajmniej tak moim skromnym zdaniem, że P V P mogłoby być Za mocne. Tak, to jest bardzo pasujące słowo. Dobra, ale zobaczmy, co wyjdzie nam w złotym drzewie, bo w żelaznym to już widzieliśmy, co dostajemy. W każdym razie, mamy złote drzewo, mamy jakieś dziwne mega napisy. Napiszcie mi, jak zrobić takie napisy, bo ja naprawdę zazdroszczę temu ziomkowi, że on potrafi coś takiego zrobić. Przydałoby mi się oczywiście wejść na to drzewo, no i przydałoby się je rozkopać. Być może tutaj w końcu będzie jakiś kill-off i mamy kill-off, słuchajcie, i to wydaje mi się, że będzie już wystarczyło mi, szczerze mówiąc, na pokonanie smoka, więc teraz to, co ja muszę zrobić, to, nie wiem, wziąć sobie bloki do podbudowania się w razie W. No i tak naprawdę musimy, nie wiem, pójść do tamtego obsydianu, spróbować skopać portal i otworzyć go. Ten portal jest na pewno oversize troszeczkę, więc ja pierdykam. Dodajcie mi proszę taki kill-off do Minecrafta na czysto, naprawdę. Ja chcę tak kopać obsydian, bez żadnego haste'a i bez niczego. Jest to po prostu bezbłędne, moi drodzy, no, no po prostu klikam i niszczę, nie no. Kurczę, jakby tak się obsydian kopało, to ja mogę robić speedruny, naprawdę. No niesamowita sprawa. Mam tylko jeden i mały, poważny problem, więc mam nadzieję, że tutaj będzie jakiś fire charge. Nie ma, ale jest flint, bardzo dobrze, więc będę mógł zrobić sobie zapalniczkę na pewno. I będę mógł od razu sprawdzić, czy na przykład, wiecie co, nie ma tutaj, nie wiem, drzewa obsydianowego. Jest drzewo obsydianowe! O! <laughs> Ja pierdykam! Nie wiedziałem szczerze, wiedziałem, słuchajcie, przyznaję się z ręką na piersi w tym momencie, że naprawdę, kurczę blade, nie wiedziałem, że taki portal będzie tutaj działał. Ja wiedziałem tylko o tym, że z surowców można różne rzeczy porobić, a że można z obsydianu, ja o tym nie wiedziałem. Widzę z tego, co tutaj patrzę, że nie ma tutaj skrzynki, więc to jest akurat smutne. Ale mogę, słuchajcie, wejść w portal już sobie tutaj, no i sprawdzić, co nam się zrespiło w Netherze. Mam tylko nadzieję, słuchajcie, że będzie tutaj coś naprawdę kozackiego. Ale nie ma tego złego, co by na gorsze nie wyszło. Na szczęście mam elytrę, słuchajcie, więc to mnie troszeczkę ratuje. Dobra, w końcu jakieś Nether Wasted Status, czy jak to się tam mówi. E, Więc teraz jedyne, co ja muszę zrobić, to żeby mi nie pękła na pewno elytra. Okej, ona jest Unbreaking trzy, więc raczej mi nie pęknie. Więc muszę w tym momencie znaleźć po prostu jakąś twierdzę. No i chociaż jednego Blaze'a zaciukać. Naprawdę, więcej niż jeden nie będzie mi dzisiaj potrzebny. Naprawdę, potrzebuję tylko jednego, legit. Nareszcie znalazłem waloną twierdzę. Ja pierdykam, nie wiem, na jakich kordach jestem. Tysiąc kratek. Okej, bardzo dobrze, to nie jest speedrun. Więc przetestujmy nasz miecz, słuchajcie. <laughs> Kozak! O Jezus Maria! Moja zbroja też jest kozacka. Już to widzę w każdym razie, bo właśnie w tym momencie <laughs> zabiły się o mnie dwa Wither Skeletony. Czy jak wejdę w takiego Blaze'a... Dobra, ty mnie nie bijesz. Bijesz mnie, ja pierdykam. Prze O P sprawa, naprawdę. Ale mamy od razu diament, co naprowadza mnie na jedną ważną rzecz, słuchajcie. Żeby zrobić sobie tu w Netherze diamentowe drzewo. Jakkolwiek głupie to jest, bo drzewo w Netherze. No ale potrzebuję drewna troszeczkę więcej, okej? Więc możemy zrespić sobie takie drzewo. No i możemy sobie pozbierać drewno, tak? Bo przecież o drewno chodzi w, w, w tym datapacku, prawda? No i wiadomo, zajrzę sobie do skrzynki, ale tylko tak z ciekawości, bo raczej nic ciekawego tutaj nie znajdziemy, no tak mi się przynajmniej zdaje. Warto by było jeszcze, słuchajcie, zobaczyć jedną rzecz, yy, mianowicie, fajnie byłoby znaleźć sobie jakiś debris, znaczy czy przemyśleli to do końca i czy na przykład z debrisa też możemy zrobić sobie, słuchajcie, No ten, drzewko. Dobra, znalazłem bastion, więc teoretycznie Nether Scrapa jestem w stanie znaleźć tutaj. No jest on mniej, mniej więcej po... O, jaka fajna siekiera! No a szkoda, dzisiaj mi się akurat nie przyda taka. Jest useless w porównaniu do tego, co mam. No ale myślę, żeby się tutaj, słuchajcie, rozejrzeć. Yy, wiem, że oni nic przeciwko nie będą mieli, bo no, padają dosłownie na strzała, no kurczę blade. W takiej zbroi mogę robić nawet speedruny, słuchajcie. Jednakowoż muszę namierzyć tutaj jakieś skrzynki dodatkowe, bo chciałbym naprawdę tego scrapa, kurczę blade, znaleźć, bo wydaje mi się, że mógłbym też zrobić sobie, słuchajcie, drzewo debrisowe. Tak mi się przynajmniej zdaje, no nie wiem, kurczę blade. Generalnie cały datapack, jak chcecie sobie obczytać, co tu w nim jest, no to polecam wam serdecznie przeczytać sobie tamten tam liczek, prawda, w opisie, moi drodzy. No a ja w tym czasie się gdzieś tutaj przejdę i może w końcu uda mi się znaleźć ten debris. Niestety tutaj nie ma. Okej, mój największy wróg speedrunów na nowszych wersjach. <laughs> Należało ci się, ciole jeden. Też chcesz mnie uderzyć, też chcesz mnie uderzyć, no. A nie, czekaj, on ma kuszę, więc on nie może akurat uderzyć. Dobra, z tego co widzę, niestety debrisu, słuchajcie, tutaj nie znajdę, więc chyba debris po prostu sobie odpuszczę, no i tak naprawdę idę szukać jakiegoś endermana, bo już tylko i wyłącznie <laughs> pereł mi brakuje, żeby skończyć dzisiaj <laughs> rana w Minecrafcie. Dobra, biom endermanowy namierzony, niestety strasznie dziurawy, więc mogę mieć problem w znalezieniu endermana, dobra. Problem zażegnany, że tak powiem, więc ja sobie pozwolę, słuchajcie, yy, oh, oh, mam chyba za dużo złota w ekwipunku. Pozwolę sobie zrobić no, trochę oczu kresu, pozwolicie. Zrobię ich troszeczkę więcej, słuchajcie, jakby mi pękło jedno czy dwa. Okej, pomyliłem czynności, wyrzuciłem sobie blaze powder. Okej, ale jak już mam wszystko, co potrzebuję, no to przydałoby się wyjść stąd. No żeby stąd wyjść, no to jest tylko jedna droga. Mam nadzieję, że to zadziała w drugą stronę, słuchajcie. Także trzymajcie za mnie kciuki, że zadziała w drugą stronę. A, przepraszam, nie ten prze... Chciałem to sprawdzić, słuchajcie. Ja nie wiedziałem, że to zadziała, naprawdę. Okej, T Jimmy płakał, jak widział ten odcinek w każdym razie. Co my tutaj mamy? Dodatkowe przedmioty. Na pewno, jakby mnie smok chciał uderzyć, muszę mu oddać jakoś. Uzupełnimy sobie koksy i wiecie co? Myślę, że dzisiaj ten pierwszy raz pokonam sobie smoka kuszą, tak szczerze, bo jeszcze nigdy nie pokonałem smoka kuszą. Także no, w stu procentach legitna, słuchajcie, twierdza kresu. No ja nie wiem, bardzo rzadki procent generalnie na znalezienie jej. Ja, ja nie wiem, ja nie rozumiem was. Okej, z tego co widzę, mam problem, bo tą kuszą się nie da prawdopodobnie strzelać. Z prostego powodu, ona ma quick charge na sześćdziesiąt dziewięć miliardów. I taka ciekawostka, jeśli no, taka kusza ma powiedzmy taki aż level enchantu, to niestety nie działa. Dobra, więc muszę się usatysfakcjonować, słuchajcie, najprostszym sposobem wygranej ze smokiem, czyli po prostu najnormalniej w świecie muszę go rozwalić. Ale stwierdziłem, że no, wykorzystam, słuchajcie, moją super zbroję i rozwalę smoka, nabijając się na niego. Mam nadzieję, że to zadziała, więc drogi smoku, gdzie ty jesteś? Ja cię tu muszę namierzyć. Włączę sobie oczywiście hitboxy standardowo. Gdzie jest mój przyjaciel smok? Tutaj jesteś, przyjacielu. Okej, więc pokonam cię w najlepszy możliwy sposób, czyli po prostu na Ramusa z Lola, że tak powiem. No i uważam, słuchajcie, Że jeśli chcielibyście taki speedrun zobaczyć, to, to łapa w górę. D- nawet mogę ten... Dobra, akurat bedrocka nie mogę wykopać. Ale to sobie pozwolę ściszyć, żeby wam nie zagłuszyć, moi drodzy. No ale generalnie z tego głupiutkiego, mega ułatwiającego datapaka myślę, że to będzie na tyle w tym odcinku, szczerze mówiąc. Chciałem wam go po prostu pokazać, bo pojawiały się komentarze, żebym nagrał to na U H C i tak stwierdzam, że to się w sumie tak nie bardzo nadaje na odcinek z U H C, więc stwierdziłem, że zrobię wam taki jeden luźniejszy sobotni odcinek, w którym zademonstruję wam, jak dokładnie działa datapack na customowe drzewa. Także no, więc zostawcie łapę, jeśli odcinek wam się spodobał. Miłej soboty lub niedzieli, zależy kiedy, w jaki dzień to wrzucam. No i co, do zobaczenia w kolejnym materiale, już niebawem. Życzę wszystkim miłego dnia. Cześć!